Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w najnowszym filmie na moim kanale Trendy Okulary. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam moją metodę, jeżeli chodzi o wybór okularów, a przy okazji Wy dowiecie się, na co warto zwracać uwagę, wybierając swoje idealne okulary. I będzie to tak naprawdę sporo elementów, na które warto jest zwrócić uwagę, wybierając swoje nowe okulary, bez względu na to, czy to są pierwsze okulary, czy to są już kolejne okulary. Jeżeli widzicie mnie po raz pierwszy, to myślę, warto by było pokrótce się przedstawić. Nazywam się Magdalena Moczulska, jestem optyczką, optometrystką z ponad już 15-letnim doświadczeniem. W sierpniu będzie 16 lat w mojej pracy w branży optycznej. Posiadam swoje dwa salony optyczne w Tychach, do których bardzo serdecznie Was zapraszam. I w tych salonach też realizuję usługę doboru indywidualnego właśnie dla okularników. Szczegóły na temat doborów znajdziecie w linku pod tym filmem. Także możecie zapisać się, możecie wziąć udział w doborze online, w którym dowiecie się, jakie kształty okularów Wam pasują, jakie kolory Wam będą pasowały oraz na co zwracać uwagę, wybierając w Waszym konkretnym przypadku, jakie kupić okulary i 5 propozycji, spośród których będziecie mogli dostać coś dla siebie i też szczegóły na temat doborów online znajdziecie w opisie do tego filmu. Ale dzisiaj działamy, ponieważ myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żebyście mieli takie podstawy, według których możecie się poruszać, wybierając swoje okulary. I tych punktów tak naprawdę jest 7, więc myślę, że dosyć sporo. Na tych punktach opiera się właśnie moja metoda wyboru okularów z klientami. Pierwsza kwestia to jest dla większości, myślę, z Was oczywista, czyli wybór oprawki takiej, która będzie odpowiednia do Waszego kształtu twarzy. I słuchajcie, mogłabym Wam opowiadać godzinami o tym, jaki kształt oprawek do danego kształtu twarzy. Powiem Wam natomiast taką podstawową, najbardziej prostą metodę, jeżeli chodzi o wybór odpowiedniego kształtu. Odpowiedni kształt jest przeciwieństwem do tego, jaki macie kształt twarzy. Więc jeżeli Wasza twarz jest okrągła bądź zaokrąglona, to nie wybieracie kształtu, który też jest okrągły, bo to spowoduje, że twarz się robi jeszcze bardziej okrągła. I odwrotnie, jeżeli Wasza twarz ma kształt prostokątny albo trójkątny, nie wybieracie opraw, które są też w takich ostrych kształtach. Więc nie wybieracie kwadratów, prostokątów i przede wszystkim kocich opraw przy trójkątnej twarzy. Słuchajcie, moim zdaniem to jest największy błąd i też najczęściej spotykany. Jeżeli klientki, biorąc pod uwagę to, że kształt koci wydaje się bardzo elegancki, bardzo uniwersalny i ponadczasowy, przy trójkątnej twarzy wybierają kształt okularów, który jest koci. Już Wam pokażę, o co chodzi. W momencie, kiedy wybierzecie takie wyciągnięte do góry okulary i jeszcze jeżeli one ścinają tutaj Waszą twarz, to będzie potęgowało jeszcze bardziej trójkątny kształt twarzy i zrobi się taki kształt twarzy szczurka trochę. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. I wiele kobiet w momencie, kiedy to tłumaczę na doborach i kiedy to tłumaczy mój personel w salonie, to widzą tą różnicę i widzą, jakie to ma ogromne znaczenie, żebyście wybierali właśnie odpowiedni kształt. Ale słuchajcie, jeżeli Wy znacie te zasady, wiecie, jakimi zasadami się kierować w przypadku wyboru kształtów okularów, to macie świadomość i bardziej świadomie możecie je łamać, wiedząc, mając to z tyłu głowy, że chcecie uzyskać dany efekt. Bo ja nie mam nic przeciwko, jeżeli macie kształt twarzy bardzo bardziej okrągły i chcecie bardzo mieć kółka, bo one dają Wam wrażenie Waszej twarzy kreatywności, jesteście przez to inne, bardziej wyróżniające się. Jeżeli kupujecie wtedy te okulary z takim zamysłem, to jest wszystko ok. Więc po to są też czasem zasady niektóre, żeby je łamać, ale zachęcam Was do tego, żeby te zasady łamać, słuchajcie, ze świadomością pewną tego, na co się decydujemy. Druga kwestia ważna w wyborze opraw to jest kolor opraw, odpowiedni kolor oprawki. Kobiety na pewno wiedzą, że są różne typy kolorystyczne, że mogą mieć kolory, które poprawiają ich urodę i takie kolory, które niestety tą urodę odbierają albo w jakiś sposób podkreślają mankamenty na przykład naszej skóry. Dlatego jeżeli nawet nie macie świadomości tego, jaki kolor wybrać, to jest warto wybierać i tego, jakie kolory Wam pasują, jakim jesteście typem kolorystycznym, jeżeli nie macie świadomości.
to warto jest zrobić kilka takich prostych trików. Po pierwsze, sprawdzić, czy pasują Wam ciepłe czy chłodne kolory. Więc wystarczy, że przymierzycie złotą i srebrną oprawkę i wtedy jesteście w stanie ocenić, co wygląda lepiej na Waszej twarzy. Jeżeli złota, to idziemy w kolory ciepłe opraw, jeżeli srebrna, to idziemy w stronę chłodniejszych kolorów. A druga rzecz, jasna czy ciemna. Takie jakby dwa aspekty, dwa przeciwne bieguny. Niektórym osobom faktycznie pasują oprawy, które są złote, które są transparentne wręcz, które mają kolorystykę bardzo taką neutralną, jasną. I to są typy właśnie kolorystyczne jasne. Na przykład wiośnie będzie dobrze w złocie, będzie dobrze w tych wszystkich takich transparentnych czy takich transparentnych, różowawych oprawach. Z kolei ciemniejsze typy kolorystyczne, jak zima czy jak jesień, będą zdecydowanie wyglądały lepiej w ciemniejszych kolorach. Jesień na przykład w szylkrecie, w śliwce, zima w czerni, granacie. Więc jakby takimi dwoma prostymi testami, czy złoto, czy srebro, a z drugiej strony jasne czy ciemne, jesteście już w stanie mniej więcej ocenić, w jaką paletę kolorystyczną opraw warto iść i jakie oprawy warto przymierzać, żeby, no nie ukrywajmy, nie tracić swojego czasu, nie tracić energii i nie szukać czasem opraw, które będą Wam, nigdy nie będą Wam pasować. Na przykład w takim kolorze, który nigdy nie będzie Wam dodawał urody. Więc to jest druga część i mogłabym też o tym powiedzieć Wam bardzo dużo, ale taki długi film nie wiem, czy by się zmieścił na YouTubie. I tutaj to samo, jeżeli chcecie coś tutaj zmodyfikować, słuchajcie, jeżeli chcecie wybrać jakąś mocną oprawkę, jakiś kolor, który wiecie, że Wam nie pasuje, ale chcecie wybrać, bo na przykład wasza, załóżmy marka osobista, ma jakiś swój kolor, na przykład czerwony, chcecie być osobą postrzeganą jako osoba energetyczna i nosicie często czerwone rzeczy, żeby tą swoją siłę, energię podkreślić, to też wybór czerwonych okularów, mimo tego, że nie będzie zgodny z waszym typem kolorystycznym, też będzie ok, bo tutaj zastosowanie tych okularów jest zgoła inne. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi.
Kolejna kwestia to jest dobór techniczny i są takie trzy podstawowe elementy, o których warto powiedzieć. To są kwestie związane z długością zausznika, więc tutaj ten zausznik nie może być zbyt krótki, ale nie może też być zbyt długi. Szczególnie jeżeli byście dobierali okulary dzieciom, to nie może być zbyt długi, a mężczyznom, kiedy wybieramy okulary, nie może być zbyt krótki, bo mężczyźni w przeważającej większości mają jednak krótkie włosy, więc to nie dość, że może być niewygodne, to jeszcze będzie powodowało to, że nie wygląda to ładnie, nie wygląda to estetycznie. Druga rzecz to jest ułożenie opraw na nosie i ja tutaj jestem absolutnie, tego się mega trzymam, to jest dla mnie taka wysoki standard w tym zakresie. Mianowicie, jeżeli to jest oprawa z tworzywa, czyli taka jak moja, ona powinna Wam leżeć całą powierzchnią tutaj na nosie, natomiast oprawka metalowa, już Wam pokażę przykładową, nie może dotykać metalem waszego nosa, ze względu na to, że wtedy będzie ona, może schodzić galwanizacja z niej i może dojść do uczulenia. Więc metal nie dotyka, plastikowa musi leżeć idealnie. Zdarzają się czasem takie oprawki plastikowe, które są wyjątkiem, bo mają takie specjalne wyżłobienie, ale to jest, słuchajcie, wyjątek, który potwierdza regułę. I kolejna kwestia to jest też opieranie się na policzkach. I tutaj, wiecie, ze względu na różną budowę twarzy, nie u każdej kobiety niestety da się znaleźć taką oprawkę, żeby gdzieś tam minimalnie nie dotykała. Ja na przykład mam tak, że wiele opraw plastikowych jednak mi dotyka. I teraz pytanie dla danej osoby, na ile to komuś przeszkadza, na ile komuś to nie przeszkadza, bo na pewno podkład będzie się tutaj zbierał w tych miejscach i przez to też trochę mogą parować. Jeżeli jest to taka zasada w zasadzie niezmienna, natomiast mówię, to jest zasada, od której są wyjątki. Ktoś decydując się na taką oprawkę, jak na przykład ja, łamiąc trochę tą zasadę, no musi brać konsekwencje tego. Albo szukamy oprawki, która się zupełnie nie opiera, albo metalowej, którą można podregulować, albo no, bierzemy konsekwencje tego ze świadomością. Jak widzicie, niektóre rzeczy mogą być bardziej czy mniej płynne, tak jak kształt twarzy, jak kolorystyka, czy jak kwestie techniczne, ale no ja akurat mam takie czasem wyjątki odnośnie właśnie opierania się na policzkach, ale najczęściej u mnie. U klientek bardzo rzadko zdarza mi się, żebyśmy wybierały taką właśnie opcję.
Kolejna kwestia, już słuchajcie, czwarta, to jest dobór tych okularów do tego, czym dana osoba się zajmuje. I mam tutaj na myśli i zarówno kwestie soczewek okularowych, które są mega ważne ze względu na to, żeby osoba była z tych okularów zadowolona, bo to przez szkła widzicie, a nie przez oprawkę. Ale też dobór do pracy. Inne okulary będzie chciała osoba, która wykonuje jakiś zawód zaufania publicznego. Inne będzie chciała osoba, która na przykład chce w jakiś sposób podkreślić swój profesjonalizm, swoją też, to już co mówiłam, moc, siłę. Osoba, która jest na jakimś kierowniczym stanowisku, na przykład kobieta, częściej wybierze takie oprawy, które będą jednak często bardziej prostokątne, po to, żeby podkreślić swoją pozycję czasem w męskim świecie. Takie przypadki, słuchajcie, też mi się zdarzały. Są osoby, które mają pracę taką, która wymaga od nich delikatności. Są osoby, które wymagają opraw, które podkreślą ich kreatywność, jak artyści, jak muzycy, architekci. Więc tutaj dobór do tego, czym się zajmujemy, jest też mega ważny. Ja sobie ja się dowiaduję tego wszystkiego o klientach podczas badania i podczas wywiadu przed właściwym badaniem wzroku, więc już wiem, czym się zajmujecie. Widzę, jak się zachowujecie. Widzę też czasem na podstawie waszych poprzednich okularów, czego chcecie, ale to, żeby dobrać do waszego zajęcia okulary, to też jest bardzo ważne. Ważne jest, żeby wybrać okulary, to już jest kolejna rzecz, piąta, o ile dobrze liczę, do tego, jaki macie charakter. Bo ktoś z Was może być bardziej osobą, która jest bardziej chce zwrócić na siebie uwagę. I jest osoba, która chce trochę jednak, żeby te okulary były bardziej niewidoczne, bo jest bardziej spokojna, delikatna, stonowana i subtelna. I te okulary mają być spójne. Nie możemy zrobić coś takiego i myślę, że żadna osoba, która jest właśnie spokojna, delikatna, która nie chce się w żaden sposób wyróżniać, nie będzie chciała mieć okularów, które będą modne, bardzo awangardowe, bo w jakiś sposób będzie to niespójne z nią i niespójne z tym, jak będzie postrzegana przez innych, przez to mogą wynikać pewne pomyłki. I będzie to niespójne z jej charakterem, będzie się po prostu czuła przebrana. Kolejna rzecz to są kwestie związane ze stylem. Te okulary mają też podkreślać wasz styl. To jak się ubieracie na co dzień. Stąd to, o czym mówiłam, że mamy tutaj Łamanie zasad. Jeżeli macie jakiś określony styl, który jest dla Was ważny, ubieracie się na przykład na sportowo, to czasem się zdarza, że możecie wybrać po prostu awiatorka, a nie kocie oprawki, chociaż one by Wam pasowały, nie? To jest taki przykład, ale myślę, że taki rażący i to Wam pozwoli też zrozumieć, o co chodzi w wyborze okularów. Jak widzicie, tych aspektów nam się troszkę tutaj uzbierało, ale one potem tworzą spójną całość z Wami i powodują, że w tych okularach czujecie się normalnie, naturalnie, tak jak by te okulary były z Wami, wasze. I czasem tak jest faktycznie, że ja zakładam jakąś oprawkę klientce i ona mówi, to jest takie moje, to jest takie spójne ze mną, od razu ona tak widać, że pasuje, że to wszystko ze sobą gra. I myślę, że o to chodzi, bo jak mamy już takie jedne swoje podstawowe, basicowe okulary, jedne, drugie, to potem możemy dopiero szaleć, iść w stronę mody, awangardy, w to, żeby wybierać okulary takie, które nam pasują nawet do jednej bluzki, jakiegoś ulubionego płaszcza, do jakiejś ulubionej stylówki. Ale ważne jest też, żeby mieć moim zdaniem takie okulary, które są takie podstawowe, basicowe, które nam będą pasowały też do wszystkiego, bez względu na to, jak się ubierzemy. Ale jeżeli dobierzemy je zgodnie z tymi wszystkimi zasadami, to one zawsze będą właśnie do nas, słuchajcie, pasować i będą z nami spójne. Myślę, że to wszystko, co chciałam Wam na dzisiaj powiedzieć. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten film Was zainteresował, zmieni trochę postrzeganie przez Was wyboru oprawek, wyboru całych okularów. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie koniecznie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia.